Siemaneczko, widzowie, dzisiaj Polska wieś. To jest się. Ja pierdolę, jak zawsze. Eee, Coś nie działa? O, dobra, działa, widzowie. Siemaneczko, widzowie. Dziś, widzowie, sprzedajemy oczywiście mleko. No. Dziś, widzowie, oczywiście pracujemy Ursusikiem 60. Jeszcze tam 10-14 są odłożyłem już. Tu, widzowie, co stoi. No musicie trochę. Zostawiłem już ją, żeby się nie przemęcała <laughs> za bardzo. No. No dobra. Bo mam takie jechać, to ja zmienię to. Znaczy, może rozpędzi, jak coś. Nie mogę opanować sobie tej mocy. <laughs> Że tak. Dobra. Planuję sobie zmienić już sobie kabinę teraz jakoś. Może zobaczymy, zobaczycie to w kolejnym odcinku. Czekajcie, widzowie. No. To wszystko dobrze. <laughs> O tak.
O. No co foto tak pierdoliło. Zdjęcie zrobić się widzowie. <clears throat> No, może widzowie za subskrypcję. <laughs> Nie wiem, może strata lata, widzowie. Zasubskrybujcie kanał. Lecimy po 150 subskrypcji. I zostawcie łapkę w górę. I to na tyle. No. Wisa. To. Jeździmy sobie. A ja mam dużo pieniędzy. Wow, wow. <laughs> Nie, co to było, widzowie? Jakiś wow, sroto, rototaka. Jeszcze ten sort da się prywatny. No to za przeklęstwo. Wcale ma tego nie zobaczę, widzowie. <laughs> No. No to postanowić to na jakiej serii było. Teraz. A ja miałem jakiś <laughs> pozytek z tego, ja coś tam zabrałem, widzowie, z tego. Z wsi. Ja coś zabrałem, czy nie zabrałem? Bo ja sam nie wiem. Ja wziąłem, czy nie wziąłem coś tam? No widzę, może powiedziemy. Dobra, sam sobie to zobaczę. Polmek. Na dół. Tu jest jakiś shop. Shopping, tu jest shopping, widzowie. Chyba na dół. Tutaj, widzowie, są handlarz z krowami. Można sprzedać byczka. Widzowie, oczywiście na mięso, na nic, widzowie, oczywiście. Plus. Gdzie jest ten polmek? Zasrany jest.
Okej, tu jest chyba biogazownia. Za biogazownią. Albo tu. Albo tu skup jest. No, skup to jest. No, to jest. <laughs> Super ten. A tu, co tu jest? A tu jest biogazownia, tak? Dammit. A tu jest biogazownia. Gdzie ten zasrany? Ranty, rante, rante, ranty. Tu jest? To, a dobra, to jest. Mogę to. A zobaczmy, czy to działają. Dobra, działają. Na ostatnim drugim peronie. Bo zaraz im odjadę. To ta lepsza była. Ja. 1000. Straka taka, tak mało. Nie wiem, widzowie, ja chyba z tymi krowami się nic nie opłaca. Boże. Pożytku nie dają te krowy. Na tyle mleka, widzowie, ja tylko 250 litrów może mogą pomieścić w tej oborze. Albo oborę zmienię. No. Bo najlogiczniejszy sposób. No, to pieniędzy w sumie nie mam, żeby zburzyć tą oborę i sobie wybudować nową. Albo, widzowie, tak możemy zawsze zrobić, tylko trzeba jakiś teren kupić i tam trzeba krowy, no bo nie, bo Romek nie ma w sumie obory, no to nie wiem. Widzowie, albo w tym, teraz, jakoś w dalszym, albo wiosną, albo tak, chyba wiosną, widzowie, zobaczycie przemianę gospodarstwa. Szybko się widzowie, bo to taką małą oborę na 30 krów, to co miesiąc musimy sprzedawać mleko, widzowie. Bo przecież... O, super.
No. A jakbyśmy widzowie mieli wszystkie krowy, jakbyśmy mieli całą oborę zapełnioną, widzowie, krowami, to co miesiąc musieliśmy wtedy mleko sprzedawać. To nie ma sensu w ogóle, widzowie, wiem o tym. Ale to... No. No i to, pokażę wam, oczywiście na gospodarstwo jak wrócimy, pokażę wam, że taką, no, sami widzowie trochę oczywiście jakiś sałaty, pomidorów i truskawek, widzowie. W miarę dużo ich jest, widzowie. Nieważne. Wszędzie. Chciałem powiedzieć. A dobra. No podrapiać. Nie, to jest co ja powiedziałem, to widzowie. To takie trochę dziwne było, ale... No taki sam, tylko dnia. Albo widzowie, kabinę ściągniemy. Będziemy bez kabiny. Tylko wyobraziłem sobie, jakby belka na mnie spadała. O ja. Jezus Maria. No i zniosło mnie, widzowie, i wpadłem w płota. W płota, w płot. Nie wiem, widzowie. Co mam teraz robić? Wpadłem w płot i tyle. Co, no nie wiem, może na sorce będzie dobre. <laughs> A inaczej, inaczej. No tak, ja to sobie nagram w niedzielę, no to tak jest. No. Co dzisiaj zrobię tylko dwa filmiki i wszystko będzie pięknie nagrane. No to jest chyba 14 nagrać i 17 tylko SPG, Stare Polskie Gospodarstwo.
Bo jest tylko jak to jest? Nowe polskie gospodarstwo. Ciekawe, jakby taka seria poszła. Tralala, tralalala. <laughs> Pięknie jest. Oczywiście siuntka, widzowie, siuntka piękna jest też. Jaka? <laughs> Nie, żartuję. No, widzowie, zapewne będziecie mieć w opisie grupę do Discord. Bo zawsze będę teraz przypinał, ale nie mam po co. Zastanawiam. Tak se. Mam się to też na... Nie, to wpiszę tylko w linkach, w linku na kanale. No. Nie, w opisie nie macie tu. Bo no, z opisu się nie da wejść na linka. Nie wiem, ile minut jest. 13, to w sumie mogę jeszcze coś zapowiedzieć, dobrze. Nie opowiedzieć, tylko no widzowie. Oczywiście mam, widzowie, jak to opowiedzieć, cała. Mamy truskaweczki piękne, widzicie, jakie piękne. Mamy sałatę. Mamy pomidory. I mamy jabłka, widzowie. Bo tylko widzowie. Nie wiem, czy się da sprzedać je. Ja tu coś miałem? Jakieś te dwa. Jest. Kostka słomy, ziarna, ziarna, środek kostka, jaja, jaja. Kisonka, nie wiem. Mi te jajka się nie zrespią. No, te jajka mi się nie zrespiły, no to zapewne będę musiał sobie poprosić, kurde, żeby mi je dały w końcu. <laughs> Nie, to wcale sobie nie zrobię. Dobra, widzowie. Zobaczymy, czy mogę sprzedać jabłka. Apel. Tylko to zapewne w modach. To nie będę. Dobra, zobaczę sobie, widzowie, to po odcinku, widzowie. Widzowie. Komu się, widzowie, dzisiaj film podobał, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, widzowie. Lecimy po 150 subskrypcji na tym teraz, widzowie.
A widzowie, właśnie są święta zaraz są. Widzowie, Merry Christmas. No widzowie, wy to oglądacie grudnia, to na jestem w listopadzie. No, wiecie. Na razie, widzowie. Na razie. Na razie, widzowie, na razie. Na razie.